Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinku, odcinka. A zaczniemy od tego, że bardzo polecam Państwu płytę Witaminy pod tytułem Kawalerka. Jest sztos naprawdę.
Taki szałas na hałas.
Dzisiaj miałem gościa w domu z rana i puściłem, że super muzyczka i powiedział, że mu się nie podoba, to go wygoniłem. Słusznie zrobiłem, nie mam wątpliwości co do tego żadnych. Sztos przez duże Esz.
Musiała wstać. Nie będę palił i nie będę pił.
Poznałem dzisiaj y, autorkę bloga Mój Towarzysz Kompuls. Bardzo polecam zarówno dwa filmiki na YouTubeku, jak i tego właśnie bloga. O, jedziemy, jedziemy, jedziemy! Mój Towarzysz Kompuls, bardzo polecam sprawdzić. Yy, I naprawdę jeszcze raz tutaj, że tak powiem, oficjalnie bardzo dziękuję za rozmowę, bo tak jak mówię, bardzo fajnie wymienić się doświadczeniami z kimś, kto przechodził przez jakieś tam podobne emocje i tak dalej. Natomiast tak samo jestem właśnie nawet gdzieś tam wstępnie umówiony na, na rozmowę, na nagranie nawet na rozmowy z panią Anią Gruszczyńską z seria-, z serialu, niech będzie, że z serialu Wilczogłodna. Natomiast to są jakby, jakby to powiedzieć, to są osoby, które no, o wiele łatwiej z nimi osiągnąć, yy, nawiązać kontakt, bo jednak tutaj prowadzą blogi, filmiki i tak dalej, nie? No, no ten, nie? Yy, że tak powiem, podobnie jak ja, sami się pchamy do internetów, nie? Ale też, żeby, chodzi mi o to, żeby się nie otwierać na, żeby się nie zamykać właśnie na poznawanie ludzi, którzy zakładamy, że e, nic z nimi nie łączy, kim są ci inni ludzie i tak dalej. I tak sobie myślę, że dzięki temu, że po prostu pokazać swoją otwartość, że nie mam problemu z tym, żeby powiedzieć o swoich problemach, jeżeli się tak zawiązujemy, zawiązuje się jakaś rozmowa. I już mówię od razu, o co mi chodzi. Wczoraj mój serdeczny towarzysz e, Józek Gilewski, e, olimpijczyk, bardzo serdecznie pozdrawiam, miał urodziny dwudzieste pierwsze. E, nie będzie widać, że oczko puściłem, ale miał dwudzieste, no tam może już nie dwudzieste pierwsze, drugie dwudzieste pierwsze i jeszcze parę dodać. No i gdzieś tam poznając jego ekipę takich lokal-, w lokalnym takim pubie, e, też poznałem właśnie koleżkę, gdzie jeszcze z pół roku temu właśnie wchodząc do takiego towarzystwa, bym być może zakładał, że e, tu nikt, nikt nie ma jakby nic ze mną, nic wspólnego, e, wszyscy są jacyś inni, a ja jestem... E. No, a dzięki temu, że wjechała we mnie ostatnio bardzo duża taka, powiedzmy, otwartość, i brak większych oczekiwań, czyli po prostu let it be, niech się dzieje, co się dzieje, to gdzieś tam jak właśnie się witamy,
Co tam słychać? Jestem Ryszard.
cześć, jestem, cześć, jestem Richard, siema, co słychać na przykład, nie, no i mówię, no i tam się pyta, kto się czym zajmuje, powiedzmy tak ogólnie, no i mówię, że teraz sobie kręcę jakieś tam filmiki na YouTubki. W sumie to Józek powiedział od razu o mnie, że o, tu my friend Maciek tutaj filmiki kręci na YouTubku i tak dalej. No i ktoś się pyta, jaka tematyka, no to mówię oczywiście tutaj akceptacja, uzależnienia, depresje, presje,
Produkcja, dystrybucja, masturbacja.
akceptacja, uzależnienia, depresje, presje, głupoty, truskul. Yy, no i się właśnie zawiązuje w tym momencie, że ktoś opowiada o swoich, yy, o swoich doświadczeniach. I właśnie od razu mi się wjeżdża jakby taki fragment yy, z Mesa.
Celine, jestem z nim, jestem z nimi wszystkimi, chłonę i czerpię wiedzę z charakteru. Nie spotkasz ich w świetle Jupiterów, wielu z ciekawszym C V znajdziesz w marnej knajpie, ale ty musiałbyś się odważyć najpierw podejść, wysłuchać. Może był artystą, a może...
No i dzięki temu, jakby dzięki temu, że wie-, była taka otwartość, yy, to poznałem bardzo ciekawą osobę z bardzo ciekawymi doświadczeniami, przeżywa-, przeżyciami yy, i właśnie zawdzięczam to swojej otwartości, więc taki, nie wiem, tutaj dzielę się jakby moim, moimi ostatnimi dwudziestoma czterema godzinami po to, ażeby po pierwsze primo powiedzieć, że e, fajnie pogadało mi się jakby z, tak jak mówię, z e, no, autorką bloga Martą, e, mój towarzysz Kompuls, e, ale to było takie łatwe, że tak powiem, jeżeli chodzi o nawiązanie kontaktu, no bo było to oczywiste, że tutaj będzie o czym gadać, będzie jakaś część wspólnych przeżyć, będzie jakaś więź, nie? Natomiast apel, jeżeli masz ochotę, to do ciebie, słuchaczu, ale przede wszystkim do samego siebie, żeby trzymać tą otwartość, bo dzięki tej otwartości można poznać w najmniej oczekiwanych sytuacjach kogoś, kogoś, kto, kto, kto ma jakieś wspólne z nami przeżycia, doświadczenia i dzięki temu poprzez rozmowę mogą się wytworzyć naturalne więzi, a tak naprawdę o te więzi w tym życiu chodzi, bo wtedy się nie czujemy samotni, wtedy się czujemy szczęśliwi i good, i o to chodzi, nie?
Ludzie, w których oczach widzę szaleństwo, oni rozumieją mnie, a ja rozumiem ich. Zbyt długo w jednym miejscu nie możemy być, tak nie umiemy żyć. Ludzie, w których oczach widzę niepokój często, przyszłość rzadko mają bezpieczną, bo do problemów ciągnie ich jakaś siła ciągle i mało ryzyko płynie w ich żyłach, nie jest słabość.